Witam Państwa z Dębna. Zwykle bohaterami naszych programów są ludzie, którzy występują przed kamerą. Tym razem bohaterką naszego programu jest hala sportowa właśnie tutaj w Dębnie. Zapraszam Państwa serdecznie na uroczyste otwarcie tej hali trzydziestego pierwszego maja. To otwarcie będzie połączone z obchodami Dnia Dziecka. Serdecznie wszystkich Państwa zapraszam. Rozmawiam z panią Danutą Patkowską. Pani dyrektor, otwarcie tej hali dopiero przed nami, trzydziestego pierwszego maja. Jest to przepiękny obiekt, ale proszę powiedzieć, jaki jest pomysł na zagospodarowanie tego obiektu?
Przede wszystkim chciałam powiedzieć, że to jest hala dla naszych dzieci. Ta hala po prostu jest dla dzieci, dla młodzieży, dla naszych y, mieszkańców. Będziemy organizowali tu oprócz imprez sportowych, imprezy kulturalne. Myślimy o występach zespołów. Także w tej chwili już się nie boimy, że pogoda zepsuje nam imprezę. Po prostu mamy przepiękną halę. Wszyscy mieszkańcy, którzy są zainteresowani y, uprawianiem jakiegokolwiek sportu, takie możliwości im stwarzamy. W tej chwili obłożenie dwóch istniejących hal w Dębnie jest od godziny praktycznie siódmej rano do godziny dwudziestej pierwszej i myślimy, że tu będzie podobnie, że ta hala będzie miała swoje życie, swoją historię. Przyświecała myśl budowy hali, żeby jak największa liczba dzieci, młodzieży i mieszkańców z tej hali korzystała. I w tej chwili na naszych halach również te zespoły mieszkańców się organizują, które y, grają sobie w bardziej lub mniej zorganizowany sposób i dla nich też jest ta hala. Grafik będzie wypełniony do ostatniego chętnego.
Pytamy mieszkańców Dębna, czy dobrze, że hala powstaje przy szkole numer jeden, taka duża hala sportowa.
Bardzo dobrze. Super. Dzieci, akurat moje dziecko poszło do gimnazjum, więc nie skorzysta, ale inne dzieci naprawdę skorzystają, bo będzie super hala i zaplecze super będzie.
Pan Krzysztof Wasilkiewicz opowie nam o wszystkich parametrach tej hali, bo ona jest naprawdę wyjątkowa i bardzo nowoczesna.
Ten obiekt jest wyjątkowy w skali polskiej, ponieważ posiada pełną klimatyzację łącznie z głównym boiskiem, a nie tylko poszczególnych pomieszczeń, szatni, sali fitness, jak ma to miejsce w wielu innych przypadkach. Możemy sobie ustawić temperaturę, jeżeli na zewnątrz będzie czterdzieści stopni, w hali ustawimy sobie temperaturę dwadzieścia stopni.
Mamy do dyspozycji oprócz głównego boiska w, w, o wymiarach dwadzieścia na czterdzieści metrów, czyli pełnowymiarowe boisko do piłki ręcznej ze strefami buforowymi. Mamy do dyspozycji trzysta siedemdziesiąt osiem miejsc dla publiczności, w tym publiczności niepełnosprawnej. Hala jest wyposażona w nagłośnienie, dysponujemy spikernią dźwiękowo oddzieloną od sali. Oprócz tego hala wyposażona jest w osiemnaście miejsc noclegowych. Dysponujemy salą fitness, siłownią, salą konferencyjną oraz szeregiem pomieszczeń pomocniczych, które ułatwią nam tutaj przeprowadzenie zarówno imprez, jak i pełnej działalności sportowo-rehabilitacyjnej.
Gdyby pan był uprzejmy powiedzieć jeszcze troszeczkę więcej o tym zapleczu, ponieważ ta hala jest imponująca, ale to zaplecze, myśmy to oglądali, jest też imponujące. Tam są te szatnie, natryski, to pomieszczenie dla speakerów. No jest to naprawdę niesamowicie poważna zawodowa sprawa.
No zgadza się. Projekt był tak pomyślany, żeby można było praktycznie przeprowadzić każdą działalność sportowo-rehabilitacyjną. Kwestia tylko doposażenia naszego obiektu. Pracujemy nad tym, myślimy, że w niedługim czasie osiągniemy pełen stan, który nas tutaj zadowoli. Oprócz tych pomieszczeń, które wymieniłem, jest również część socjalna złożona z, z pomieszczenia barowego, w którym można będzie spożyć posiłek, wszelkiego typu magazyny na sprzęt oddzielone od, od pomieszczeń socjalnych. Każda szatnia wyposażona jest w ciąg sanitarno-prysznicowy. Oprócz tego dysponujemy pomieszczeniem, w którym będzie sauna oraz gabinet zabiegowy. Siłownia w pełni wyposażona z osobnymi prysznicami, jak również sala fitness również z osobnymi prysznicami.
Robimy taką sondę uliczną na temat tej hali sportowej, którą u was otwierają przy szkole numer jeden. Czy pan wie?
Wiem, wiem, ładna będzie.
No właśnie, co pan o tym sądzi? Czy to jest dobrze dla Dębna?
No moim zdaniem dobrze, bo bardziej sport będzie się rozwijał w Dębnie.
Rozmawiam z panią Violetą Drzewińską. Pani Violeta, mówiliśmy do tej pory dużo o tej hali, o jej parametrach, ale proszę powiedzieć, czemu ona powstała właśnie tutaj, w tym miejscu?
Szkoła podstawowa numer jeden powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Jest to rok, w którym przypada, op-, przypadają obchody pięćdziesięciolecia. Ym, Właściwie dlaczego powstała tutaj? Szkoła dysponowała, ym, zapleczem, ym, po prostu podłożem, na którym jedynie w Dębnie można było postawić taki obiekt. Y, Chcę powiedzieć, że jest to hala, która powstała przy szkole podstawowej numer jeden. Powstała dla naszych dzieci z myślą o poprawie warunków i bazy szkoły. Jest to właściwa inwestycja, są to właściwie zainwestowane pieniądze, przy czym chcę powiedzieć jedno. To, co wydawane jest z myślą o ludziach, z myślą o dzieciach, jest naprawdę bezcenne.
I tak jak mówiliśmy wcześniej, z tej hali będą mogły korzystać dzieci, to jest oczywiste, ale również osoby z miasta. Z tym, że może uściślimy, dzieci to jest oczywiste za darmo, a osoby z miasta, które będą chciały tutaj przyjść, pograć w piłkę ręczną, koszykówkę, czy będą musiały uiszczać jakieś opłaty?
Y, oczywiście będzie to symboliczna opłata. Ym, Hala powstała, tak olbrzymia inwestycja, powstała z myślą również o mieszkańcach Dębna. W związku z tym wszyscy będą mieli możliwość korzystania, ale y, po oczywiście zakończonych zajęciach y, lekcyjnych w szkole.
Czyli od pierwszego czerwca po godzinie piętnastej można tutaj przyjść i za niewielką opłatą uprawiać sport.
Oczywiście jak najbardziej.
Co panowie myślicie o oddaniu do użytku tej dużej, nowoczesnej hali sportowej?
Mówię, bardzo świetna sprawa. Praktycznie można rozgrywki olimpijskie robić przykładowo, z europejskie nawet, nie? Także pomysł był bardzo dobry.
Do tej pory Dębno w Polsce słynie przede wszystkim oczywiście z maratonu, z Mistrzostw Polski w maratonie. I z pewnością ta hala również przyczyni się do promocji Dębna. Proszę powiedzieć, w jaki sposób?
Uważam, że odegra olbrzymią rolę, gdyż Dębno słynie z imprez biegowych, ale również Dębno to nie maraton, to imprezy sportowe typu triatlon, piłka siatkowa, piłka koszykowa, piłka nożna. Proszę zauważyć, że u nas sport zaczyna się już od przedszkolaka, czyli wszystkie imprezy towarzyszące maratonowi przy złej pogodzie będzie można odbywać tutaj w tej hali. Przez cały rok planowane są również imprezy okolicznościowe z udziałem wielu gości zaproszonych. Są trybuny, gdzie będzie można spokojnie sobie usiąść i imprezy dwugodzinne, półtora godzinne odbyć naprawdę w komfortowym miejscu. W momencie, kiedy mamy tą halę, myślę, że będzie nam dużo łatwiej o patronat medialny chociażby marszałka bądź prezesa Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, ponieważ nikt takiej hali by się nie powstydził i myślę, że z pewnością te osoby by nas chętnie odwiedziły.
Bardzo dobrze, no to trzeba, żeby coś, coś się działo u nas w Dębnie. Jakieś hale, jakieś nawet, nawet basen by się przydał pływacki. Przede wszystkim. A to bardzo dobrze, że się Dębno rozwija w ten sposób.
Co państwo sądzą o tej hali sportowej, która tu będzie oddana do użytku trzydziestego pierwszego maja?
No uważam, że dobre posunięcie. Jest dużo młodzieży utalentowanych. Być może akurat to się przyda wszystko. Zobaczymy.
Tam byli z kamerą, to jest duża hala z ogromnym zapleczem, tam są natryski, prysznice, sauna.
Tak. No nic takiego w Dębnie nie ma, to akurat uważam, że to będzie pozytywne posunięcie.
Pani Joanno, w jaki sposób funkcjonowanie tej hali wpisze się w szeroko pojętą promocję Dębna?
Hala, w której się obecnie znajdujemy, doskonale wpisze się w promocję Dębna, gdyż Dębno stawia na sport. Tutaj odbywają się imprezy biegowe. Dębno słynie z biegania, z organizacji maratonu. Natomiast hala przysporzy nam taki szerszy wachlarz propozycji. Tutaj swoje mecze będą mogli rozgrywać siatkarze, koszykarze i również piłkarki ręczne.